W kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór zaczniemy od zbiórki przed naszym norweskim domem, aby skończyć na ostatnim polowaniu na dziko żyjące renifery. Zobaczcie, jak ciężko i niebezpiecznie polują nasi koledzy w Skandynawii, aby zdobyć tutejszy przysmak dzikiej kuchni. Tym razem zapuścimy się naprawdę daleko w góry, by podejść wielkie stado reniferów. Jakby tego było mało, już w ostatnim dniu polowania będziemy dosłownie gonić naszą szansę na norweską zdobycz. Zapraszamy na ostatnią część naszej nordyckiej sagi o niesamowitym polowaniu na renifery. Długie godziny na czatach, jeszcze dłuższe wędrówki, a wszystko to w trudnych i surowych warunkach. Jeśli chcecie wiedzieć, jak skończyła się przygoda polskiej drużyny na dalekiej północy, oglądajcie magazyn Darz Bór. Już w najbliższy piątek o 18:00, tylko na kanale YouTube. A na premierowe odcinki zapraszamy jak zwykle do telewizji Adventure HD. W każdy poniedziałek o 21:10.